Witam was wszystkich na kolejnym filmie z protestu. Może w końcu się Roblox posłucha i odda nam cat. Ogólnie na poprzednim filmie zapłaciłem 20 Robux za większe tabliczki, więc mam nadzieję, że mi Elcio odda te 20 Robux. Dobra, ja mam jeszcze taką tabliczkę i mam jeszcze taką tabliczkę. Mam jeszcze rakietnicę. Może w końcu się nas Roblox posłucha, tylko jest ten problem. Ponieważ, no, zapomniałem co. Taki koncert podobno jest za chwilę.
Nie, tak myślę, co z tobą zrobić.
Jak widzicie, to mam wykupione. To jest takie. O. Idę sobie usiąść i poczekam se. Miejsce, ile my musimy poczekać? 6 minut jest. O, tu jest miejsce. Szkoda, że tu nie dał jakichś sekretów, szkoda, tu Elcio nie dał żadnych sekretów czy coś. Mogę tu dodać jakieś tajne przejścia. W ogóle te rakietnice tu nie wybuchają. Da się w tą wejść? Nie da się na tą głupią scenę wejść. Może jakoś się uda mi zbugować i tutaj jakoś tak. Hop. No nie, no nie uda mi się tam wejść. 5 minut! A tu są ławki w ogóle. Można się dać? Można. Szkoda, że te ławki są w tą stronę skierowane, a nie w tą.
Czemu mi tak ręka została? Okej. Okay. Jak ja trzymam tablicę? Aha, czyli jak ja będę trzymał tabliczkę i usiądę, to ja to tędy będzie tak, to będę tak siedział z tą tabliczką i jak usiądę, to będę miał wystawioną rękę, ale jak usiądę i wystawię tabliczkę, to już mi zasłania wszystko, co widzę. Mhm. Ciekawe, czy mi... W ogóle sprawdzę, czy live już jest. Ale co jest? O, dajcie mi YouTube'a.
Barca zagrała już bez logo Nike, używając specjalnego symbolu Kobe Bryanta.
To jest. Tu. Tutaj. Witam. To chyba nie to. To chyba ten kanał jest. Pyk.
Rozwalam jeszcze raz, rozwalam jeszcze raz.
A tu to jest, jest?
No więc ta gra nie będzie sobie wisiała bez sensu, bo tak naprawdę protest dobiega końca, udało nam się. Ja będę dawał wam znać na filmach, co się dzieje z Robloxem, w sensie jakie są decyzje Robloxa, czy coś się zmieni i w ogóle.
O Jezu, jak mi teraz zaczęło reagować, jak ja tu dałem tego.
Więc no, śledźcie też kanał, subskrybujcie z dzwoneczkiem i wiecie. I będziemy po prostu patrzeć, jaka jest sytuacja.
Czyli mi to zareagowało tak, bo ja mam to.
A póki co, no to tak, ta gierka się zmieni. No i pokazaliśmy, że potrafimy, uważam, że naprawdę pokazaliśmy, że potrafimy, że umiemy, że dla nas to jest bardzo ważne, że zależy nam.
Jest na serwerze u mnie, czy nie? A ten live to chyba miał o 15 być.
No i zaraz wam pokażę, na co ta gra się zmieni. Okej, to jest wielki moment, to jest wielki moment. Słuchajcie, która jest godzinka? 14:56, dobra. Dosłownie za 4 minuty będzie reset gry. Za 4 minuty będzie reset gry. 3600 osób, witam wszystkich. A zobaczmy, ile jest ludzi tutaj na gierce, na żywo, bo ten licznik jest opóźniony troszkę. Na gierce jest tutaj, uwaga, 2600 ludzi, więc o 600 więcej.
Co tu jest ten Elci? Nie, nie.
Fajnie, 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 super. Bardzo dobrze. Ej, co jest? Rozwaliliście? Tą mapkę też się da rozwalać? No way, nie gadajcie. Nie, tej się nie da, to ja nie wiem, jak to zrobiliście. Wywalił ktoś drzewo. Okej, biuro Robloxa doszczętnie zniszczone. Dawajcie jeszcze do końca, do końca go, dawajcie go. Żeby nic z niego nie zostało po prostu.
Ciekawe, co on bana dostanie.
I to będzie epickie, to będzie idealne podsumowanie tego protestu, który trwa tak naprawdę 2 dni. No naprawdę, moc jest niesamowita, niesamowita.
Uda nam się to całkiem rozwalić?
Jezu, czemu mi tak zacina?
Myślę, że się uda. Tylko pewnie laguje niektórym ludziom, bo to jest pełno spadających elementów teraz. Ale dobra, na spokojnie. 14:57, tak jest, odliczamy, odliczamy. Ja może się pójdę, słuchajcie, na spawna się tepnę.
Modlicie się, co są myśli ludzie i tam choinkę mi postawili.
I zobaczyć, czy ten, chociaż ten link się w sumie i tak źle działa, bo pokazuje o godzinę za dużo, więc bez sensu.
Jest może grafikę.
2 minutki, dwie minutki.
To jest grafika, co tu?
Obecnie pokażę wam, jak wygląda gra. Ona się za chwilę zmieni, nie? Gra obecnie wygląda tak.
To jest.
Roblox Protest, taka miniaturka i w ogóle jak sobie wpiszemy, słuchajcie, w wyszukiwarkę Roblox Protest, o tutaj, to zrobiłem w ogóle taką specjalną ikonkę, różne ikonki robiłem. O, patrzcie, tutaj jest. Mam najpopularniejszą grę protestową na Robloxie, patrzcie. Druga ma dopiero 438, mamy ponad 2 2600, więc kozak. I patrzcie, taka fajna ikonka, że teraz to się dzieje, teraz jest ostatni moment, ostatni moment, żeby protestować, żeby pokazać Robloxowi, że nam zależy.
Oho, lepiej mi chodzi. Wciąż mi zacina, ale lepiej chodzi.
Zresztą już pokazaliśmy, ale możemy to zrobić jeszcze bardziej.
Minuta! Ludzie, wy to rozumiecie? Minuta!
Oho, czy wy już tutaj rozwaliliście wszystko? Już zobaczymy. Patrzymy już na Robloxa. Uwaga. No dobrze, dobrze, dobra. Uważam, że to jest zaliczone, no rozwalone totalnie, nic tego nie zostało.
Pod scenę tabliczki w dłoń!
Jakieś takie, wiecie, pojedyncze elementy, więc tak naprawdę, no wydaje mi się, że bardziej się tego nie da rozwalić. Słuchajcie, minuta, minuta została.
Nie spalił, stresuję się.
Ta gra się zmieni na coś bardzo ciekawego ogólnie. Mam nadzieję, że będziecie z tego zadowoleni. Protest musi zniknąć tak czy siak, bo ryzykuję banem i nie chcę dostać bana.
Jest minuta, minuta! Ludzie, jakim cudem minuta?
Więc musimy tą gierkę zmienić na coś innego. I właśnie to się teraz dzieje.
Widzowie, minuta, minuta, widzowie.
To są ostatnie chwile tego protestu. Ostatnie jego chwile. Tak jest, tak jest.
Nie wiem jak, ale minuta.
Okej, czy to się już dzieje? Jest 14:59, ja muszę zobaczyć. Ta gierka powinna się zresetować o 15, mam nadzieję, że to zadziała.
A to ona ma się zresetować?
Mam nadzieję, że to zadziała. Zaraz zobaczymy.
Uwaga, widzowie.
Zaraz zobaczymy, słuchajcie, ja tutaj patrzę.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0!
Czy to się stanie? Możemy sobie, dobra, zobaczmy szybko. Scena. Mogę się tepnąć na scenę, czy nie mogę? Nie działa. O, to chyba wywala w takim razie grę. Tak mi się to wydaje.
Jaka...
Zobaczmy.
Co jest?
No, niektóre chyba serwery wywala. Mamy 3000 ludzi na grze, dobra. Ej.
Widzowie, bo tu miejsce po...
W takim razie niech się ta gra wywali, proszę, niech to zadziała, bo jak to nie zadziała, to będzie taki wstyd. Taki wstyd. No ale wiecie, ten live w ogóle nie był planowany.
Jezu, bo tu nagle tyle osób.
Więc no, zobaczymy. Proszę, gro, resetuj się, resetuj się, już się resetuj. Róbmy to, róbmy to, okej. Jest zaktualizowana, spróbujmy dołączyć, zobaczymy, co jest. Chyba musimy wywalić wszystkie serwery, czekajcie. Dobra, tutaj jest normalnie. Dalej, jest dalej protest.
Już ciągle myślę, że ten gościk tutaj to jest Elcio.
Dobra.
No Demusta widzę na tym proteście, nikt nie może.
Dobra, Dobra, resetuję grę, resetuję grę. To się dzieje, uwaga, wywalam serwery. Pokażę wam to, jak wywalam serwery.
Jezu, dzieje się!
Koniec protestu. Wszyscy teraz, dawajcie znik wszyscy na czacie. Wszyscy znik na czacie dla protestu. Chociaż naprawdę nie ma za czym płakać. Nie ma za czym płakać. Jest! Jest, proszę państwa, to się dzieje, to się dzieje, udało się. Gierka zaktualizowana. Wpadajcie teraz wszyscy w gierkę, link w opisie. A ja w tym momencie wchodzę do gry.
Mi nie działa! O!
Ja w tym momencie wchodzę do gry. Patrzcie! Patrzcie, co się dzieje.
Czemu ktoś mi tu sca?
To jest nowa gra. Nowa gra na Robloxie. Na to został zamieniony protest. Witam wszystkich.
Co się stało z tą grą?
O nie! Za dużo osób jest. No jelo, po grze.
To miał być.
<laughs> Nie, generalnie już wam mówię, jak to wygląda. I czekajcie, może wam pokażę najpierw stronkę. Stronkę jakby gry. Ile ludzi, co jest? Musimy zmniejszyć serwery, bo na serwerze może być 100 ludzi, nie może tak być. Nie może tak być.
To mam pokaz rajdów, ludzie.
Sekundka, sorry, sorry widzowie. No, ale to było oczywiste, że coś się zepsuje. To się musi zawsze coś <laughs> popsuć, po prostu. Zawsze, zawsze. Ja mam tak zawsze. Dobra, już ustawiamy na 16. Zapisujemy, git. I teraz resetujemy, resetujemy. O co chodzi w tej grze? Już wam mówię. Gra się nazywa Real or AI. Musicie zgadnąć w tej gierce, który obrazek jest prawdziwy, a który wygenerowany przez sztuczną inteligencję.
Jezu, cycis.
Uważam, że to naprawdę mega ciekawa gierka. Mega ciekawa gierka. Dobra, już restartujemy serwery.
No mi Robloxa zacięło.
Okej, zrestartowane. W takim razie dołączmy, dołączmy, dołączmy.
To miał być protest do jasnej ciasnej, co wy robicie?
Dobra, wiem, że jest ciemny ekran. Teraz chyba będzie git. Chyba. Mam nadzieję.
Wbijajcie na jego streama, widzowie.
O dobra, jest, działa, tylko już są pełne serwery, zapełnione. Dobra, dołączam. <laughs> Ludzie piszą, że to będzie viral gra.
Mało wody, znowu ktoś wodę spłukuje.
No mam nadzieję ogólnie, mam nadzieję. Kurde, co jest? Nie działa. Jest, jest, Real or AI, patrzcie. Mamy. Tak. Uważam, że to będzie viral totalny. W sensie, ta gra ma naprawdę mega potencjał. Musicie w niej zgadnąć, jaki obrazek jest prawdziwy, a jaki wygenerowany przez sztuczną inteligencję. Macie różne tutaj etapy, na przykład mega easy, od niego zaczynamy, jak widzicie.
Widzowie, bo mi telefon się Że na moim telefonie już można jajecznicę
Dalej mamy na przykład easy, medium, hard, mega hard.
Być.
Generalnie gierka jest mega rozwinięta.
To
Zobaczcie, który obrazek jest AI, a który nie. No dobra, musicie tutaj wybrać prawdziwy, więc wybieramy ten.
Zacina się cały.
Generalnie teraz będą bardzo proste obrazki, no bo to jest poziom mega easy, więc tutaj mamy prawdziwy. Teraz który według was jest prawdziwy? To jest trochę już skomplikowane. Ogólnie mogę wam podpowiedzieć teraz, patrzcie na palce. Tutaj mamy 6 palców, więc to jest AI. No więc właśnie, źle to zrobiłem, źle zaznaczyłem, bo trzeba wybrać prawdziwy obrazek.
Nie no, tamten protest był już lepszy.
Więc pyk. Generalnie to są bardzo proste tutaj te pytanka na razie. Bo to jest poziom mega easy. Okej, ale ludzie już myślą, ludzie już myślą. Który obrazek jest prawdziwy, a który AI?
Gdzie to jest?
Widzowie, co uważacie o tej gierce? Czy to jest fajny pomysł na gierkę?
Beznadziejna, Elciu.
Czy to jest fajny pomysł na grę? Jak wy uważacie? Dobra, no niech ktoś zgadnie, niech ktoś spróbuje.
Mi się nie podoba, tamten protest był lepszy.
Który jest według was? Tak, ten jest prawdziwy, dobra, dobra.
A tu?
Który jest prawdziwy z tych? Dobrze, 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 okej. Który z tych? Ej, dobra, to jest poziom easy, a ludzie już mają problem niektórzy. Aha, na farcie są mega trudne.
A, bo ja mam wybrać ten, który nie jest AI.
Naprawdę, ja nieraz nie mogę poznać, bo ogólnie robimy tą grę we dwóch. Ja daję niektóre pytania, niektóre pytania daje mój kolega, który też tworzy ze mną tą grę i ja nieraz nie potrafię poznać, który obrazek to jest AI, nie? To jest powalone, tak szczerze.
To jest prawdziwe.
Dobra, który jest prawdziwy? Nikt nie zgadł. No ten. Ten jest prawdziwy, ten jest taki sztuczny trochę. No ogólnie trzeba się nieraz przypatrzeć.
Tutaj.
Tutaj dobrze, dobrze, ta osoba już zgadła. Tutaj ten jest prawdziwy, okej. A tutaj który?
Ten.
To już jest cięższe. To już jest cięższe, uwaga.
Ten.
Okej, ktoś już zgadł. Dobrze, dobrze.
Ten.
Super fajna gierka, super. Dziękuję bardzo, dziękuję.
O Jezus Maria.
Bo słuchajcie, my nad tą gierką siedzieliśmy tyle czasu po prostu próbowaliśmy.
Ten? Jest!
Ej, ja teraz nie wiem, który jest. Dobra, to jest real. Teraz który jest real?
To jest realne.
To tak łatwo poznać, bo jest marka. Okej. Tutaj, który jest real? Dobrze, dobrze. Nieźle wam idzie. Tutaj, który real? Ja już tutaj nie wiem, tak szczerze. To już zaczyna być ciężkie. Siedzieliśmy nad tą grą tyle czasu po prostu. Ja tyle nocy nie spałem. Ja od tygodnia jakoś jestem mega zmęczony, bo siedzimy nad tą grą tyle czasu, że to jest szok.
Nie! Laguje mi tą grę po prostu.
Dobra, które teraz jest real, a które jest fake? Niektóre są też pomieszane, nie? Że na przykład tu mamy jakiś ludzie zbierający jakieś plony, a tutaj mamy jakąś gwiazdkę. Dobra, to jest real. Które jest tutaj real? Patrzcie, to jest real, czy to jest real? Oba wyglądają mega jakby realistycznie, nie? Gierka się nazywa Real or AI. Wpiszcie sobie w wyszukiwarkę Robloxa albo link macie w opisie. Ja wam teraz dam też linka. Linka wam dam też, słuchajcie, tutaj na czacie przypnę wam.
A idź z tym, panie. Ej, a ja mogę iść tędy, tak?
Już wam daję. Fajna gierka, super gierka, dziękuję bardzo. Kurczę, no to mega. Ja bym ogólnie chciał, żebyście wygrali w tą grę.
I chciałbym też, żeby na zagranicę ona poszła, żeby też ludzie z zagranicy grali w tą grę i żeby ona mega, mega popularna była, ponieważ postanowiłem sobie, macie teraz link na czacie do gierki, jeśli ktoś chce wejść, postanowiłem sobie, że wszystkie robuxy, które ta gra zarobi, dostaniecie wy. Ja wam będę je rozdawał albo na odcinkach, na konkursach, albo będę je wydawał na to, żeby robić odcinki, więc generalnie warto, myślę, grać w gierkę. Zobaczmy, ile jest tutaj ludzi na gierce teraz. Jestem bardzo ciekawy. Real or AI? O Jezu, sorry, sorry. Real or AI, tak to wygląda. Patrzcie, fajną ikonkę chyba mamy też. Uważam, że jest spoko. 3000 ludzi na grze, bardzo dziękuję, bardzo mi miło. No gierka jest naprawdę mega fajna, mega ciekawa, więc naprawdę wbijcie sobie.
Pyk.
Możemy zagrać teraz wspólnie, potem po live też wbijcie.
Pyk. A to jest chyba jego wzrost taki.
O Jezu, o nie, odpaliłem studio <laughs> przez przypadek z tą grą. Ja nie mogę. Dobra, trudno. Okej, który tu jest prawdziwy? Szczerze, ja nie pamiętam. Ten? Ten, dobra. Który tutaj jest prawdziwy? Real or AI?
Dawaj, zejdź.
Który obrazek to jest sztuczna inteligencja, który jest prawdziwy? Moim zdaniem ten jest prawdziwy. Jest, dobra. Tutaj który? Real or AI. Dobrze, dobrze, dobrze. No i doszliśmy do końca i zobaczcie.
Tak?
Dostaliśmy za to pieniądze. Za przejście jednego poziomu dostajemy pieniądze.
Tutaj.
Za pieniądze w sklepie możemy sobie kupować różne fajne osóbki, jak na przykład tutaj mamy trialsy.
Jak nie, no. Nie mogę wyjść z tej gry, bo to jest...
Mnie chyba jeszcze nie stać na żadnego trialsa, więc ja sobie kupię pieniądze.
Ej, on mi 20 Robux zakosił.
Kupię sobie pieniądze za... Dobra, kupię sobie na razie 500 tysięcy kupię, żeby wam tutaj pokazywać.
Idę go do sądu pozwać, bo ja nie mam już tabliczki mojej.
Ogólnie ceny mamy też bardzo niskie, w sensie na przykład zobaczcie. Dobra, mam 500 koła, widzicie, wszystko działa, dostajecie normalnie.
Elcio, do sądu cię pozwę.
Na przykład tutaj za 50 tysięcy dolarów, za 129 robuxów dostajecie 50 tysięcy, a tylko za 100 więcej już 500 tysięcy, więc ceny są mega dobre. O właśnie, takie trialsy sobie możecie kto kupić jak ktoś tutaj. Więc ja sobie teraz kupię na przykład Trialsa Fire za 19 koła, mega dobry Trials i macie go w itemkach, patrzcie. Fire, no i teraz idziemy, no i to jest piękne.
Daj!
Takie rzeczy właśnie możecie kupować za pieniądze oraz za pieniądze możecie kupować też bronie.
Ty kusisz. Co to mi się powiększa?
Ogólnie tutaj mamy dużo tych trialsów, mamy dużo broni, ale one się pojawiają losowo. Raz jest na przykład takie są bronie, na drugi dzień na przykład są inne.
Tarapam, param,
Ja sobie wezmę tutaj taką, kupię sobie wszystkie w sumie bronie, a co tam? I tymi broniami możecie walczyć, możecie sobie założyć broń, którą chcecie. Na przykład tutaj mam sword, patrzcie, jaki fajny, epicki. To jest najlepszy miecz w grze chyba aktualnie. I możecie sobie walczyć na PvP.
To?
Zobaczcie, tutaj mamy PvP i możecie walczyć, więc za pieniądze kupujecie trialsy i bronie.
Nie, to jest beznadziejne. To jest to...
I z broniami możecie walczyć. Dawajcie, patrzcie, co tu jest. Tu mamy arenkę i możemy walczyć. W update'cie dodamy też, słuchajcie, jakieś specjalne techniki walk i w ogóle. Więc będzie to na pewno fajne. Ja widzicie, dużo jest tutaj rzeczy do roboty, ale przede wszystkim no to chodzi o te pytanka właśnie.
Jak nie, to nie jest AI.
Ja tutaj wracam na spawna.
To?
Jest.
Fajna gierka, dziękuję, kurczę, ale super, mega mi miło w takim razie, że wam się podoba.
Jest, mam 10.
Nowy sklep to jest to. Okej, więc teraz zrobiliśmy sobie, słuchajcie, poziom mega easy, przeszliśmy go. Więc teraz idziemy na easy. Mega easy jest zrobione, więc teraz idziemy na easy.
No mam 2K i gdzie ja to, co ja mogę za to zrobić?
Który to jest prawdziwy? Który to jest sztuczna inteligencja, który jest prawdziwy? Tak, ten jest prawdziwy, dokładnie. Który jest prawdziwy? Ta kłódka czy ta kłódka? Które jest prawdziwe? No, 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 to już jest cięższe trochę.
<coughs> Ile to kosztuje?
Tutaj, okej. Na razie mamy proste, im dalej będziecie szli, tym cięższe będą obrazki. Zagrajcie sobie w tą grę, bo naprawdę, ja jestem, uważam, dobry jakby w te klocki, w sensie potrafię rozpoznać niektóre, w sensie wszystkie obrazki AI, ale na tej gierce się mega postaraliśmy, naprawdę, niektóre są takie ciężkie do odgadnięcia, że to jest wręcz nierealne i naprawdę, przetestujcie się, czy potraficie odgadnąć, który obrazek jest prawdziwy, a który jest AI. Fajna gra, dziękuję, dziękuję.
Nie no. Nie, nie, to nie fair, to nie fair, to jest nie fair.
Co jest protestem? Protest, słuchajcie, został zamieniony na tą gierkę, ponieważ musiałem go zamienić, żeby nie dostać bana.
To jest ewidentnie tamto to było AI. Ewidentnie ja to mówię, noskuję.
W sensie, nie wiem, czy musiałem, ale wolałem nie ryzykować banem. Wolałem po prostu nie ryzykować banem, więc zamieniliśmy tą gierkę, żeby ona sobie tak nie wisiała, to po prostu ją zmieniliśmy.
Mówiłem, to miał 6 paliw, o. Tędy.
Który obrazek jest prawdziwy, który AI? To jest proste.
Tędy.
Dobra. Który jest tutaj? O, to już jest trudniejsze.
Tędy.
Który jest według was AI?
Tędy.
A który real? Ten jest real. Dobra, dobrze, dobrze. Okej, teraz chomik. Który chomik jest prawdziwy?
Tędy.
No to jest proste. To jest poziom easy, więc to jest naprawdę łatwe. Tutaj też jest dosyć łatwe. Ja na przykład wiem, które, a wy? Ten tutaj to jest.
Dobra.
No i tutaj mamy na przykład bardzo proste, tak jak na telefonie prawdziwy Roblox albo Roblox wygenerowany przez AI, więc na tych poziomach rzeczy są naprawdę mega easy.
To jest proste. Tędy. Dobra.
Fajna gierka, dziękujemy za taką grę. Ja wam dziękuję, że gracie w nią, więc wpadajcie sobie, link macie w opisie oraz na tym przypiętym na czacie.
Tędy.
Nazwa gry to jest Real or AI, ja może tutaj napiszę. Nazwa gry to Real or AI.
I
Słuchajcie.
to.
Nazwa gry Real or AI. Gierka będzie aktualizowana. Gierka będzie aktualizowana, słuchajcie, w każdą sobotę będzie update. W każdą sobotę.
Jest to rejny nadużycie administratora.
Więc uważam, będą dodawane nowe pytania, nowe bronie, nowe poziomy i tak dalej, i tak dalej.
Tak ja nie wyrabiam z nimi.
Więc uważam, że naprawdę fajnie. Więc w sobotę, już w tą sobotę tak naprawdę będzie kolejny update na gierce. Są też straszne sekrety na tej grze. Są też straszne sekrety.
Więc ogólnie myślę, że warto sobie sprawdzać.
Tutaj.
Bo proponuję popływać sobie w wodzie, nie? I poszukać czegoś fajnego. Bo zrobiłem to jako taki smaczek dla ludzi, którzy lubią właśnie takie rzeczy. Dobra, tutaj mamy real. Które tutaj jest real? To jest real. Ja też nie chcę tak podpowiadać ogólnie za bardzo. Czemu nie ma protestu? Protest dobiegł końca, słuchajcie. Protest był wczoraj przez 2 godziny, dzisiaj był przez pół godziny i to koniec protestu.
Wiem.
Pokazaliśmy wielką moc, bo naprawdę było nas mnóstwo. Ja będę rozmawiał z Robloxem na temat tego protestu. Ale usunąłem już tą gierkę, w sensie ona została zamieniona.
Chwila, ten protest nie ma trwać 2 dni tylko.
Gierka, gdzie kiedyś był protest, teraz to się nazywa Real or AI.
A poza tym oddawaj 20 Robux moje.
To jest właśnie ta gra.
Do sądu cię pozwę.
No i tak ona właśnie wygląda.
Ale on kazał szukać czegoś w wodzie.
Zmieniłem tą grę po to, żeby nie dostać bana, nie? Dobra, które tutaj jest Real or AI? Tutaj, dobra, tu jest Real. Wybracie ogólnie cały czas real obrazek, prawdziwy obrazek, nie? Omijacie obrazki, które są sztuczną inteligencją. Tutaj ktoś się właśnie skusił, wszedł tutaj i zginął. No i ogólnie mamy kilka poziomów, jest naprawdę mnóstwo poziomów, w sensie no dużo poziomów, jest ponad 90 pytań generalnie.
No w wodzie coś powinno być.
Szczerze nie pamiętam, które tutaj jest. Czy ktoś może sprawdzić?
No jest, może to jest proste.
Tutaj, dobra. Jeśli na przykład byście mieli mega problem, nie wiedzielibyście, który to jest real, a który fake i nie chcielibyście skusić, żeby nie zaczynać od środka albo od początku, to można sobie kupić, słuchajcie, skip pytania. Generalnie tutaj za 9 robuxów jedynie. Tylko 9 robuxów, jeśli nie chcecie zaczynać od nowa, no to pyk.
Wiesz co? Znalazłaś kurwa kuwetę.
A dodatkowo też nie warto zaczynać od nowa, ponieważ tutaj w prawym górnym rogu, jak widzicie, macie strike.
Pierdolona rasa. To ja to nagrywam!
W prawym górnym rogu. Strike, streak znaczy. Streaki, słuchajcie, tego, jeśli na przykład odpowiecie dobrze na pytanie, to dostajecie plus 0,1 streaka.
Gratulacje! To się nagra.
Więc im więcej streaka macie, tym więcej kasy dostajecie.
Przepraszam, że mam.
Jeden streak to jest 0,1 więcej pieniędzy, więc ja już mam 36 streaka, czyli 36 razy odpowiedziałem na pytanie poprawnie pod rząd i mam 3 razy więcej.
Przepraszam was za moją mamę. Tutaj jest takie wielkie pole, to może tutaj coś będzie. Mama! To ludzie zobaczą to mówisz.
Tak, gierka będzie aktualizowana. Następny update będzie już w tą sobotę. W tą sobotę o 15. To już macie nawet licznik na spawnie.
Dobra, ja może tu trzeba spłynąć, widzowie.
Dobra, tutaj mamy real. Będą dodawane nowe pytania, nowe poziomy. O, ktoś skusił na samym końcu, no niestety. Dobra, więc doszliśmy, zrobiliśmy poziom easy. Następny poziom to jest medium. Ja go na razie nie będę robił, bo nie chcę wam też tak podpowiadać. No, więc generalnie tak to właśnie wygląda.
W wodzie kazał chłop szukać i tu w wodzie pływa, nic nie ma.
Uważam, że gierka naprawdę spoko.
Może tą granicę tam wspaniałą.
Ercio ma dzisiaj urodziny. Okej, to w takim razie wszystkiego najlepszego, fioletowy Kasnap. Wszystkiego najlepszego. Masz taki prezent urodzinowy, czyli moja nowa gierka. <laughs> Okej.
Tam widzę jakiś ląd.
Fajnie, fajnie, że gracie. Fajnie, że gracie.
A nie, to wodnym się nie
2000 ludzi na grze ponad, więc mega git. My, słuchajcie, Też za znajomych, będę naprawdę mega, mega szczęśliwy.
Nie mogę przejść.
Osoby, które będą na proteście, znaczy, kurde, co ja gadam, cały czas mam ten protest w głowie.
Zero.
Osoby, które będą na premierze gierki, czyli dzisiaj właśnie, dostaną tutaj specjalne też rzeczy.
Dlaczego? Dlaczego to się stało niebieskie?
Na razie ich nie macie, ale zaraz to zrobimy po live. Ja to dodam, że wszyscy, którzy teraz dołączyli do gry, to dostaną coś mega fajnego na grze. No i mamy też rankingi, zobaczcie. Tutaj jest osoba, która ma najwięcej po prostu poprawnych odpowiedzi. Tutaj jest osoba, która ma najwięcej pieniędzy, więc uważam, że to też warto. No i każdy tor ma też swoje rankingi, na przykład tutaj patrzcie. Mega easy, ktoś najszybciej przeszedł w 19 sekund. W 19 sekund jest na tabeli, na numer 1. Ogólnie zrobimy takie coś, ja to jeszcze będę mówił na filmie, bo na pewno nagram filmik z tej gierki, ale osoby, które będą, każda osoba, która będzie na którejkolwiek tabeli na numerze 1, na przykład na tej, na każdej tabeli z toru, albo na tych głównych, na przykład top 10 money, top 10 streak, to te osoby dostaną ode mnie jakieś prezenciki, więc uważam, że też warto. Dodatkowo za darmo na tej grze macie spiny, możecie sobie zaspinować za darmo. Codziennie dostajecie jednego darmowego spina i na przykład teraz dostałem 988 XP, co sprawiło, że mi się ranga, słuchajcie, podnosi. Tutaj macie też rangę. Ja mam na razie beginner, czyli najmniejszą. Ma 70%, więc dobra, zróbmy sobie poziom mega easy jeszcze raz. Spróbujmy pobić rekord. Uda nam się 19 sekund. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj.
Ej, może się da jakoś wejść na to.
O nie, no i się nie udało i straciłem streak, który był 40, więc dostałem o 4% więcej kasy aż, no więc troszkę, troszkę lipa.
No nie. Widzowie, ja się poddaję chyba.
Dobra. No i co, macie też ogólnie różne Game Passiki na gierce, jeśli ktoś chce, no to może zakupić, macie szybsze chodzenie, admina, ogólnie ale admin jest mega drogi i jakby on jest zrobiony tak, żeby wam nie przeszkadzał.
No co się stało z tą grą?
Macie dwa razy XP, dwa razy pieniądze i macie VIP-a.
Piu.
VIP jest ogólnie fajnym Game Passem, możecie sobie nacisnąć i zobaczyć, co dany Game Pass wam daje. Więc ja mam na przykład chyba, ja mam VIP-a? Mam chyba VIP-a, czy nie? No ja mam VIP-a, więc samo zacznę jako VIP.
Piu.
No i dostaję też dwa razy więcej pieniędzy, dwa razy więcej XP. Dostaję codziennie nagrody VIP i szybciej chodzę.
Tutaj.
Nagrody VIP są tutaj, można sobie odebrać.
Tutaj.
I dostałem na przykład teraz 10 koła i 3000 XP, więc no opłaca się jakby być VIP-em.
Tutaj. Tutaj mam!
To jest najlepszy Game Pass tak naprawdę, on wam najwięcej daje.
Jestem! Jestem na tabeli. Halo, halo, jest moja nazwa?
Dobra, zróbmy to, zróbmy to, zróbmy to.
Jestem?
Słuchajcie, jeśli widzicie jakieś błędy na gierce, to mi piszcie o tym na Instagramie czy gdziekolwiek.
Jak ktoś to zrobił w dwie i pi.
Kurde, nie pamiętam tutaj. I ja to będę jakby poprawiał. Staraliśmy się, żeby błędów nie było, ale no, czy to się uda? Nie, skusiłem.
Piu. Piu.
Tu jest spawn point, jak coś widzę, więc się tutaj odradzam w połowie.
Piu. Piu.
No.
Piu.
Widzicie jakieś błędy już na gierce? Czy ktoś widzi jakieś błędy, czy nie? Jeśli nie widzicie, no to się bardzo cieszę. Jeśli widzicie, to oczywiście poprawimy, więc na spokojnie.
Ale to straciło swój urok, ludzie.
Gierka będzie mega dopracowana. No chcielibyśmy, żeby dużo ludzi ogólnie grało w nią.
No to jest swój urok. Ludzie straciło. To Coś.
Fajnie, aby się udało. Tak, lagi są, okej, są lagi.
To, no, to swój urok straciło.
Dobra, to widzę, że jedna osoba chyba pisze, że są lagi, więc może to akurat później. Ogólnie też w ustawieniach można sobie włączyć cienie, to wtedy też pomniejszy lagi na pewno trochę.
Cienie?
Mamy też ustawienia, tutaj można ustawiać różne rzeczy fajne i w ogóle.
Wyłączę.
Generalnie myślę, że gierka spoko, no chyba fajnie to wygląda, kurczę. Nie chcę robić wszystkich poziomów, żeby wam nie podpowiadać, żebyście sami sobie zrobili.
Ty!
No ale mamy mega easy, które jest naprawdę mega easy.
Yeah!
Tutaj mamy easy i ogólnie od medium już jest ciężko.
Nie mam już lagów aż takich. Jak oni tu przebiegają?
Już jest ciężko od medium. Patrzcie, tutaj jest medium. I no na przykład tutaj weźcie, rozpoznajcie, który jest AI, a który nie.
Dobra, robię to ludziom. I go!
No już ciężej na pewno. Dalej, tam mam na przykład taką, patrzcie. Które to jest AI, a które nie. Przecież to jest identyczne praktycznie. Patrzcie, to, a to. No ciężko rozpoznać, ogólnie, ciężko rozpoznać. Sami sobie też mogli.
Staj, do widzenia.